Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o możliwości programowania z poziomu oprogramowania TruTopsBoost, jak i również TruTops, kolejnej maszyny z Dalekiego Wschodu. Konkretnie tym razem chodzi o maszynę YAWEI i mamy tutaj w TruTops Boostie zdefiniowaną maszynę laserową, którą nazwaliśmy YAWEI czterdzieści kilowatów. Ona jest zbudowana w oparciu o maszynę TruLaser pięćdziesiąt trzydzieści siedemdziesiąt sześć firmy TRUMPF. I jak to funkcjonuje? W momencie, kiedy mamy już przygotowany program w TruTops Boostie, w tym przypadku na jakąś tam pulę detali, to w momencie, kiedy zwolnimy ten program, pojawi się on w katalogu programów zwolnionych, a ten katalog jest nadzorowany cyklicznie przez aplikację, której zadaniem jest przekonwertowanie pliku L S T na plik M P F wymagany przez maszynę YAWEI, pliczek <clears throat> tekstowy, i pokażemy sobie, jak to działa. Natomiast zanim e, zrobimy tą przykładową konwersję, e, z takich e, spraw konfiguracyjnych e, z maszyny źródłowej system konwertuje nam na format YAWEI czterdzieści kilowatów. Jeżeli wejdziemy sobie w edycję <clears throat> właściwości tej maszyny, to oprócz tego, że mamy normalne ustawienia konfiguracyjne, takie jak tego wymaga konwerter, to na potrzeby przekonwertowania danych materiałowych jest do dyspozycji przycisk, za pomocą którego można wejść w edycję tabeli przekonwertowującej, która dla określonej tabeli technologicznej <clears throat> przeznaczonej dla maszyny firmy TRUMPF i określonego rodzaju materiału konwertuje na oznaczenie materiałowe <clears throat> i kod materiałowy wymagany <clears throat> w nagłówku pliku M P F dla maszyny YAWEI. W momencie, kiedy będą się pojawiały <clears throat> nowe wpisy, zadaniem <clears throat> osoby, która konfiguruje aplikację, jest po prostu dopisanie, <clears throat> na jaki rodzaj, na jaki kod materiałowy dana <clears throat> kombinacja tabel technologicznych i materiału ma zostać przekonwertowana. <clears throat> Natomiast no, sama praca no, jest to dosyć prosta sprawa. Wystarczy, że teraz naciśniemy przycisk zwolnienia. To spowoduje, że w katalogu nadzorowanym przez aplikację konwertującą pojawia się plik L S T i aplikacja konwertująca automatycznie podejmuje działanie i za chwileczkę zobaczymy przekonwertowany program. <clears throat> System pokazuje nam w okienku transferu, a raczej w okienku statusu, że program został przekonwertowany, pojawił się plik z rozszerzeniem M P F. Natomiast plik L S T, który był podstawą do konwersji, został przez aplikację konwertującą przeniesiony do katalogu programów skonwertowanych, czyli w katalogu docelowym mamy plik M P F. Jeżeli popatrzymy sobie na podgląd naszego programu źródłowego, no, możemy zobaczyć, jak to wyglądało od strony programu Trumpfa. Natomiast jeżeli popatrzymy na program wynikowy, również <clears throat> możemy sobie zerknąć, jak w tym przypadku wygląda kod wynikowy dla maszyny YAWEI. To, co jest najważniejsze, dzieje się to w tle. W tym czasie możemy oczywiście w TruTopsBoostie konwertować i przygotowywać, a raczej przygotowywać <clears throat> i przesyłać na zasadzie zwolnienia kolejne programy dla maszyny z Dalekiego Wschodu. W przypadku pytań tradycyjnie prosimy o kontakt na adres tops małpa p l kropka trumpf kropka com. Dziękuję.